Jak myślicie, o czym dzisiaj opowiem? Czy będzie to najnowsza książka Terry'ego Pratchetta Para w ruch? A może najnowszy Murakami, który premierę ma dopiero za tydzień? Nie, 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 moi kochani. Jeszcze nie zdążyłem ich przeczytać. Dzisiaj wybierzemy się w podróż autostopem przez galaktykę. Przepraszam, przepraszam, może mi pani zabrać?
Skakuj, mały, będzie fajnie.
Odcinek pięćdziesiąty. Autostopem przez galaktykę. Z racji, że mama sobie gdzieś poszła, ja muszę nagrać recenzję, a Aniczka ewidentnie nie chce spać. Będziemy sobie musieli jakoś radzić razem. Damy radę? No, damy radę. Tak więc słuchajcie, Autostopem przez galaktykę gatunkowo należy do science fiction. Początkowo myślałem, że właśnie będzie to taka zwykła, czysta, klasyczna science fiction. Autostopem przez galaktykę jest to nazwa pierwszego tomu oraz całego cyklu tak zwanej trylogii w pięciu tomach, napisanej przez Douglasa Adamsa, humorystycznej serii science fiction. Słuchajcie, czy humorystyczne science fiction, czy można tak w ogóle powiedzieć? Otóż słuchajcie, można. Pierwsze skojarzenie, które mi się narzuciło, to był Pratchett. Pratchett pisze humorystyczne fantasy. Oczywiście teraz to wykracza w nieco inne kierunki, ale tutaj mamy do czynienia z humorystycznym science fiction. Mamy tam bardzo klasyczne dla science fiction sceny. Mamy statki kosmiczne, mamy kosmitów, pościgi, głowice nuklearne, nieznane technologie, roboty, ale wszystko to jest ujęte niesamowicie zabawnie. Słuchajcie, podczas lektury wynotowałem sobie parę cytatów właśnie po to, żeby się z nimi podzielić i dać wam mniej więcej pojęcie, czego można się po tej książce spodziewać. Ludzie jako formy życia są tak niewiarygodnie prymitywne, że wciąż jeszcze uważają zegarki elektroniczne za całkiem sprytny pomysł. Z irytacją pomyślał o rozpadającym się ciele. Co chwila mu coś odpadało. Jednakże niestety zanim zdążyła dotrzeć do telefonu i powiedzieć o tym komukolwiek, zdarzyła się kompletnie idiotyczna katastrofa i idea została stracona na zawsze. Efekt wypicia najsłynniejszego w całej galaktyce trunku można opisać jako zmiażdżenie mózgu plasterkiem cytryny owiniętym wokół wielkiej cegły ze złota. Pierwsza część serii została wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, także jest to takie oryginalne science fiction. Co najciekawsze, część zawartych tam pomysłów sprawdziła się w rzeczywistości, jak na przykład Autostopem przez galaktykę. Jest to tytuł przewodnika dla autostopowiczów, który występuje właśnie w formie e-booka. To jest niesamowite, jak się na e-booku czyta o tym, jak trzydzieści, czterdzieści lat temu marzono o e-bookach. Super sprawa. Super sprawa, kochani, mówię to po prostu o całej książce. Yy, czytam już kolejne części. Na podstawie pierwszej części powstał również film w dwa tysiące piątym roku. Całkiem przyjemna, komediowa Warto oglądnąć. I na koniec jeszcze jedno bardzo ważne ogłoszenie. Słuchajcie, na Facebooku założyłem grupę, grupę Widzowie z kamerą wśród książek. Dołączajcie do niej po to, żeby być na bieżąco ze wszystkimi rzeczami, żeby się ze mną skontaktować. Jeżeli chcecie o czymś pogadać, jakiejś książce, polecić mi coś macie, jakieś pytanie, chcecie się ze mną skontaktować osobiście, to jest To cześć.